Mamy piękne grudniowe popołudnie. Dzisiaj zawitało do nas słoneczko i z tej racji wykorzystujemy pogodę, żeby naładować nasz generator słoneczny tymi oto panelami. Jakiś czas temu wspominaliśmy Wam w odcinku, że stworzymy taki jeden dedykowany film poświęcony generatorowi słonecznemu allpowers.
Zobaczmy, jak jest naładowany. W tym momencie pięćdziesiąt osiem procent. Ładowanie prądem pięćdziesiąt dziewięć watów. Przedtem było dwieście ponad, ale już tak słoneczko nam zachodzi.
No, już coraz niżej jest na niebie.
W każdym razie nawet w zimie można ładować, więc to słońce się od czasu do czasu pojawia.
Tak, jeżeli będziemy mieć wiosnę i lato, to te panele będą w szybszym tempie ładować ten generator. Każdy panel może generować prąd sto watów, czyli łącznie mamy tutaj czterysta watów, ale dzisiaj jest troszeczkę mniej, bo na poziomie pięćdziesięciu, więc nie jest to zbytnia, zbytnio duża wartość, ale zawsze coś, kilka procent poszło do góry, więc będziemy mogli sobie przetestować urządzenie. Podpinamy allpowers do ładowania za pomocą przewodów, które są oczywiście dołączone w zestawie. Urządzenie można zakupić samo bądź w zestawie z panelami.
No a dodatkowo paneli może być więcej, możecie je łączyć. Tak samo te powerbanki. Może być kilka. Tutaj są gniazda do ładowania, a z drugiej strony mamy gniazda do połączenia kilku generatorów.
Ten generator możemy naładować właśnie za pomocą tych paneli słonecznych, bądź też prądem z sieci, jak nie mamy tego słońca. W zestawie jest odpowiedni kabel z wtyczką w takim kształcie tutaj, więc też istnieje taka możliwość ładowania z sieci, ale my nie będziemy czerpać prądu <laughs> nadmiernie.
Powiedz, czy to urządzenie przydało nam się już?
Oj, bardzo! U nas od jakiegoś czasu bardzo często brakuje prądu, zwłaszcza odczuwalny ten brak prądu był w okresie, kiedy spadło tyle śniegu. Ponad dwadzieścia cztery godziny nie mieliśmy pewnego dnia prądu, więc wykorzystaliśmy w stu procentach ten generator, także się rozładował do zera. Mogliśmy wtedy sobie zrobić kawę z ekspresu, oglądać telewizję, podpiąć lampki, żeby oświetlić wnętrze, więc ja jestem zachwycona tym urządzeniem. No i w tym okresie letnim będziemy częściej korzystać z niego, ze względu na to, że będziemy szybciej mogli naładować go słońcem.
Najlepsze jest to, że wszędzie u sąsiadów było ciemno, a u nas normalnie grał telewizor.
Dokładnie. <laughs> I co mogę powiedzieć jeszcze? Te panele możemy przytwierdzić sobie do podłoża, bądź też gdzieś tutaj do góry za pomocą karabińczyków, które są dołożone do zestawu. Tutaj widzicie takie koluszka.
Tutaj się przyczepia ten karabinczyk i mamy. Wygląda to w ten sposób, że są takie cztery nóżki, które się fajnie, stabilnie rozkłada. Mamy tutaj wiatr dzisiaj, jak możecie zobaczyć, i panele się nie przesuwają, nic się z nimi nie dzieje, nie wywiewa ich, więc są na pewno stabilne.
No a więcej takich technicznych informacji znajdziecie na pewno na naszym drugim kanale Bezawaryjnie. Tam był cały unboxing.
Naładowało się nam do pięćdziesięciu ośmiu procent. Myślę, że wystarczy te pięćdziesiąt osiem procent, żeby pokazać właśnie zastosowania w domu. Także chyba składamy i idziemy do środka.
Idziemy testować. No to tak, pokażmy, jak to składamy w ogóle. Tutaj mamy taką kieszeń.
Bardzo poręczna kieszeń.
Tutaj wchodzi kabel.
Na bezawaryjnie było rozkładanie, na dom w Rukoli składanie.
No i tak. Cyk.
Taka harmonijka, książeczka. I dzięki temu mamy taką walizkę.
Tu są paski.
To zrobimy tak, że ja wezmę tą walizeczkę, a Ty weźmiesz generator, żebyśmy dwa razy nie chodzili. Dobra. To co, idziemy, tak?
Tak.
Dobra.
dwadzieścia siedem kilogramów. A może sobie tutaj postawię
Mhm.
i powiemy coś o wyświetlaczu. Tutaj mamy włącznik. No i proste informacje są tutaj na ekranie. Procent naładowania baterii, prąd wejściowy, wyjściowy.
Tutaj jest czas, który pozostał do rozładowania baterii. Teraz nie mamy wpiętego żadnego urządzenia, więc możemy <laughs> korzystać sobie z tego urządzenia szesnaście dni tutaj piszę. I ten czas się zmienia w zależności od podpiętych urządzeń. Mamy kilka sekcji.
Tu są porty U S B, tu mamy gniazdo dwunastowoltowe. No i najważniejsza sekcja, która nas interesuje, to ta. Tu jest prąd dwieście trzydzieści woltów. No i mamy cztery gniazdka.
No to co, nie będziemy przedłużać, podepnijmy sobie kilka sprzętów i zobaczmy, jak to urządzenie działa. Na pierwszy ogień idzie ekspres do kawy. Odłączamy z zasilania tradycyjnego. Dobra, podpinamy wtyczkę do jednego gniazda. Żeby uruchomić każdą sekcję, musimy tutaj ym, przycisk włączenia nacisnąć. My mamy tutaj tą trzecią sekcję, więc naciskamy. Przytrzymujemy chwilę. Pojawiła się tutaj y, ikona wtyczki. Musimy poczekać moment. O, i tykło tak, więc y, to oznacza, że już możemy y, włączyć urządzenie. Czyli tak, włączymy sobie.
No i możesz pokazać tutaj, jak się zmienia.
Właśnie ekspres pobiera dużo prądu, więc za chwilę to zobaczymy. Patrzcie teraz. tysiąc sześćset watów.
Mamy pięćdziesiąt osiem procent jak coś.
Można się dowiedzieć ciekawych informacji, ile prądu pobierają wasze urządzenia.
No i ta wartość się zmienia w zależności od tego, na jakim etapie jest ekspres. Na przykład czyszczenie mało pobiera, natomiast już samo robienie kawy będzie już dużo pobierało. Dobra, to co? Robimy sobie podwójną kawę. Dużą, bardzo mocną, podwójną. Jest tak. I startujemy. I obserwujemy tutaj. Mielenie ziaren na poziomie stu trzydziestu watów.
No i skoczyło ponad tysiąc.
Teraz jest parzenie. Jest to naprawdę ciekawe zjawisko, że możemy sobie obserwować, jak się zmienia, e, ten prąd, natężenie tego prądu. O, już nam procent zjadło baterii. A to dopiero pierwsza kawa, można powiedzieć, bo jeszcze będzie drugie zaraz mielenie. Kawa zrobiona.
Skończyło. Ile procent uciekło? Dwa?
Tak, dwa procent.
Czyli jedna kawa, jeden procent.
Dobra, wyłączymy sobie jeszcze urządzenie. I zobaczcie, tutaj się nam zmienia cały czas ten czas. No to co, po łyczku kawy i idziemy dalej. Dobra, druga rzecz, telewizor podpinamy.
Telewizor nam się uruchamia. Zobaczmy, ile pobiera prądu. Przy uruchomieniu trochę więcej, siedemdziesiąt osiem watów.
Mhm.
Mamy pięćdziesiąt pięć procent.
Dobra, poobserwujmy go trochę. Dobra, YouTube uruchomiony, kanał bezawaryjnie.
Zapraszamy na nasz drugi kanał. Tu akurat nowy układ wydechowy do Zontesa.
Dobra, i teraz możemy zobaczyć, co się dzieje tutaj na wyświetlaczu.
Pobór prądu, widzicie, sto jedenaście, sto piętnaście watów.
I przy takim poborze może ten generator popracować jeszcze osiem godzin. Tutaj się cały czas wszystko to zmienia.
Ale powiem Wam jeszcze jedną rzecz, fajna ciekawostka. Jeżeli, e, zmniejszymy jasność ekranu,
Bo teraz mamy na fulla, rozumiem.
Na fulla. Ale zmniejszymy sobie. Ja już to zauważyłem. No to automatycznie pobór prądu spada dwukrotnie. Widzicie? Jest pięćdziesiąt watów. No ja wiedziałem, że jest jakaś różnica, ale nie wiedziałem, że aż dwukrotna. Więc to taka fajna informacja dla Was, jeżeli chcielibyście trochę zaoszczędzić prądu, no to nie zawsze musicie na fulla podjaśniać. O, czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, czyli ponad dwa razy mniej. No i tak się składa, że przed chwilą ładowało nam ten generator właśnie takim prądem. Gdybyśmy panele wystawili na zewnątrz, no to moglibyśmy przez cały czas oglądać telewizję.
Możemy sobie też podpiąć nasze świąteczne drzewko. Drugie miejsce, druga wtyczka.
Ile wzrośnie? Jestem tutaj ciekawy.
Dobra, świeci się? Świeci się. Powiem Ci, że to drzewko wygląda na to, że prawie, no, że bardzo mało pobiera.
cztery waty tylko?
Ym, nie chcę odpinać, nie da rady tutaj wyłączyć sekcji, nie?
Nie, a możesz wyłączyć telewizję. Telewizor.
<laughs> Dobra, wyłączamy. Musi się zaktualizować. Patrz, pokazuje, że praktycznie poniżej jednego wata musi pobierać to drzewko.
Bardzo mało prądu, no.
Ale w ogóle fajna informacja. I przy takim poborze, zobaczcie, trzy dni możemy tak świecić do końcowego rozładowania.
trzy dni na pięćdziesiąt pięć procent. Gdyby był do fulla naładowany ten generator, no to sześć dni. Praktycznie tydzień czasu byśmy mieli światło. No to laptop.
Laptopik.
Włączyłaś?
Ale wygoda, dopiero się w- włącza.
No i dobra, ustabilizowało się. czterdzieści jeden, trzydzieści watów. Czyli zwykłe przeglądanie internetu. Zobaczmy. trzydzieści osiem, trzydzieści pięć watów. Także mniej nawet niż telewizor.
Zasymulujmy sytuację, by zabrakło nam prądu. Potrzebujemy komputera, telewizora, yy, światła. Telefon mi też pada, trzeba naładować, więc zróbmy to i zobaczymy, jaki czas będzie nam pokazywało. Może użyję teraz sekcji tej tutaj pierwszej. Mamy tutaj port typu C. Włączymy sobie.
Tak, U S B.
O, wyłączyłam, klikłam coś. Jest. Zobaczcie, tutaj pojawiła się ikonka. Swoją drogą jeszcze mamy ikonkę wentylatora. Słychać, jak tutaj działa. Czyli jest tutaj proces też chłodzenia. Dobra, sprawdzamy, czy telefon ładuje. Ładuje. Podepniemy telewizor.
Mamy tutaj masę wejść, więc jeszcze tak, możemy tutaj dać kolejny, tutaj jeszcze jedno, tutaj tak jak mówiłeś ta zapalniczka.
Cztery urządzenia na U S B.
O, czyli widzimy już, jak się tutaj ma sytuacja. osiemdziesiąt osiem watów.
Na dziewięć godzin wystarczy, biorąc pod uwagę, że mamy pięćdziesiąt pięć procent naładowania. Czyli do tej pory najwięcej pożera prądu ekspres.
No, zdecydowanie. Też jak mogliście zobaczyć na naszym drugim kanale Bezawaryjnie, tam testowaliśmy sprzęty na zewnątrz i najwięcej prądu pobierała szlifierka.
Tak, ale tam zapraszamy. Też musicie koniecznie obejrzeć tamten test. Zobaczmy, jak to urządzenie sprawdzi się w kuchni. Tutaj mam przewód. Wyciągnąłem sobie z gniazdka. Odpowiedzialny jest za lodówkę i piekarnik. No i chyba ledy jeszcze.
Tak, ledy.
Ledy, one zaczną zaraz mrugać, także tym się nie przejmujcie. Dobra, tutaj godzinę trzeba ustawić.
O, sto trzydzieści dwa było. sto trzydzieści dwa waty, to znaczy, że lodówka tutaj uruchamiała się, bo słychać ją było.
Tak, a teraz jest zero, czyli jest tak jakby w stanie spoczynku. Czyli tak to działa z lodówką, że wtedy, kiedy jest już schłodzona, no to nie pobiera żadnego prądu, a jak...
Będzie jej brakować tej temperatury do tej ustawionej, to ona będzie sobie zaczynała chłodzić i automatycznie tutaj będzie się coś pojawiało. Czyli ważna informacja dla nas, że ta lodówka nie działa cały czas.
No, tego też nie wiedziałem. Dużo się można dowiedzieć.
I jak widzimy, ledy też muszą pobierać znikomą ilość prądu, bo nic się tutaj nie wyświetla, jest zero. To ja proponuję użyć mikrofali jeszcze i zrobić sobie popcorn.
Dobry pomysł, no i sprawdźmy w takim razie, ile pobiera prądu mikrofalówka.
Dobra, dajemy tu.
Pewnie dużo.
Zobaczymy.
Ale wymyśliłaś.
No! <laughs> Dobra. Tutaj muszę przeczytać, na ile to jest minut. Dwie, cztery minuty. Wsadzamy. Dobra. Zobacz porównywalnie, ile ekspres.
tysiąc sto watów.
Mega dużo.
Bardzo, no. No i takim sposobem ona by mogła jeszcze działać pięćdziesiąt pięć minut. Możemy sobie przetestować wszystkie urządzenia w domu. No i będziemy mieć świadomość, co ile prądu pobiera.
No właśnie to urządzenie nas w tym uświadomiło, bo wcześniej nie zdawaliśmy sobie sprawy tak naprawdę, ile co pobiera prądu.
Częstuj się. Dobry teścik. Podłączyliśmy kilka sprzętów, nawet wykorzystaliśmy tutaj to gniazdo samochodowe.
No znalazłem, znalazłem taki tutaj sprzęcik do gniazda zapalniczki i musiałem to podłączyć, sprawdzić, czy to działa.
Bardzo dobrze. No i teraz co, na jakim poziomie ten prąd pobiera?
sto dwadzieścia dwa waty, pięćdziesiąt jeden procent naładowania akumulatora. Bardzo dobrze się to spisuje. Jak widzicie, można ładować baterie do różnych sprzętów, czy telefon i inne rzeczy.
Jest to mega praktyczne i mobilne urządzenie. Kiedy zabraknie prądu, voila, mamy. Czy też jak będziemy potrzebować prądu gdzieś na zewnątrz, gdzie, będzie, gdzie nie będziemy mieli stricte, e, źródła prądu, to właśnie wtedy taki powerbank na pewno się przyda.
To jest model R dwa tysiące pięćset, czyli dwie kilowatogodziny. Na stronie jest, e, sporo więcej tych sprzętów. Każdy, myślę, że dopasuje sobie do swoich potrzeb. No i jeszcze jedna rzecz, można go zabierać na biwaki, więc na pewno będziemy go mogli wrzucić do bagażnika. Jeżeli będziemy potrzebować prądu pod namiotem czy gdzieś, no to jak najbardziej.
Dodatkowo planujemy w przyszłości w ogóle podpiąć taki generator do naszej sieci, żebyśmy w ogóle nie odczuli tego braku prądu, to znaczy przy awarii prądu od razu nam się przełącza na generator i generator nam tutaj zasila wszystkie urządzenia, więc musimy coś o tym pomyśleć, jakoś to ogarnąć ten temat.
No i na pewno pojawi się taki odcinek na kanale, więc śledźcie nas, subskrybujcie, lajkujcie, no i bądźcie z nami.
Mamy nadzieję, że taki teścik podobał Wam się. Jeżeli tak, to zostawcie, e, komentarz, a oczywiście link do tego produktu dajemy w opis dla zainteresowanych. Także do zobaczenia!